Ale w niczym mi to nie przeszkadza. Mhm. A może się wbijemy do tego budynku nawet. Będzie łatwiej. A, zdupczaj. Zdupczaj, frajerze. O, sorry, Price. Ile ja mu dzisiaj ołowiu już wpakowałem. No niestety, biedny Price musi się ze mną użerać. <laughs> Ale cóż, no sam się prosi. Ja już tak mam, że pogram chwilę, to już strzelam do wszystkich. Niestety. Moi partnerzy z multiplayera mogą to potwierdzić. Znaczy moi... Jezus. <clears throat> Jak gram z kimś w multi, to często strzelam też do swoich. <laughs> Ale to niestety się nigdy chyba nie zmieni. Co jest? Mm-hmm. A, tutaj jest. Dobra, ciebie się tam nie spodziewałem. Dobra, jesteśmy ogólnie w jakimś mieście. No i lecimy. Kurde! Stupczać! Pederaści. Oj, sorry, Price. Znowu dostałeś kilkaset kulek. <laughs> Ale spoko, żyje, nie? Żyje. <clears throat> No to lecimy dalej. Mhm. A. Aha, tam są cywile, dobra. Kurde, no. To nie jest zbytnio... <clears throat> e, wow! Dobra, sami tego chcieliście. A, giń. Okej. Wytrzymałe. No ale to... To w, w końcu radziecki, e, rosyjski, sorry, produkt. A, no dobra, domyślam się, że on jest niezniszczalny. Wojskowy śmigł, wojskowy helikopter tak dosyć trudno zniszczyć. O, ty zamykasz sklep, tak w czas bym powiedział. Jutro może byś już nie miał co, czego zamykać. Dobra. Do środka. No, ładuje się. Mhm. Tak, tu trzyma zapasy whisky. A jakiegoś bourbonu. No dawaj, otwieraj coś. Tak jest, zaraz wyskoczy. No, też może być. Liczyłem na coś, co ma więcej procent. Pancerz grubości dwóch centymetrów. No, powiem ci. Co? Aha, dobra. Ja mam nim sterować, tak?
<laughs> Ale super. Powiem wam, że jeszcze nie miałem okazji czymś takim sterować. Wow! Oj, to będzie... Już widzę, że to będzie dosyć zabawne. Wow, ludzie! To jest po prostu spełnienie marzeń. <laughs> e, tak, granaty też mam. Chyba pod prawym przyciskiem myszy, o ile się nie mylę. A na razie nie potrzebuję, bo po co? A nie, pod prawym się celuje. Gdzie są granaty? <clears throat> Kurde, trzeba było czytać. A, no spoko. Starczył minigun. Więcej? Nie ma problemu. Dla każdego znajdzie się... Dla każdego znajdę chwilę, żeby go rozdupczyć. Dobra, gra zapisana. Oho, siemanko. Ciekawe, jaką ma wytrzymałość, czy też... Yy, czy też się regeneruje? Kurde, jak się tych granatów używa. Może Q, E, nie wiem. O, w mordę. Dobra, trzeba chyba troszeczkę zacząć oszczędzać ten, ten pojazd, bo wow, chyba już się niszczy pomału. I się chyba nie regeneruje. Nie, regeneruje się, dobra. To super. No to jest piękne po prostu, ludzie. Każdy chyba uwielbia czuć się po prostu Bogiem na polu, na polu walki. Tylko nurtuje mnie, jak się te granaty rzuca. Hmm, no nie wiem, nie wiem. Aha, no tak, tak jak się granaty rzuca. No to było do przewidzenia. Jak się może wrzucać granaty, no. E, Okej, co teraz? E, osłaniaj, dobra. Nie ma problemu. A idzie więcej ludzi, chce tutaj granaty przetestować w jakiejś większej grupce. Co jest? Wow! Mam nadzieję, że to miało tak być. Tak jest. E, dobra, rozdupczyli nasze, naszą zabaweczkę. Wow! Nie, naprawdę to wszystko robi wrażenie, widzicie? Nie ma nawet czasu, żeby obejrzeć się za siebie. Żeby popodziwiać te widoki. Wow!
To był ten samolot bezzałogowy. Nie wiem, jak się nazywa. A, kurde. A, niestety. Wpieprzyłem się w walący się budynek. <laughs> Nie wiedziałem, że mogę... Znaczy wiedziałem, ale troszkę za późno się skapłem, że mogę tutaj sterować tym ślizgiem moim. Ja teraz jak na snow, jak na snowboardzie. Wow, i w kamień. Nie, dobra. Aj, na dechę skoczył. <laughs> A ma dziary na, ręc na rękach, widzieliście? Czy mamy, bo to jest nasza postać. Hm. Dobra. Przeżył. <laughs> No dobra, trzeba sobie trochę, troszkę odsapnąć. A dobrze, kumple po nas przylecą śmigłowcem. Yuri. To my. Yeah. Jest moc. Trzecia misja ukończona.
They say truth is the first casualty of war. But how would you
Black Viking? Mhm. Okej, nie za dużo z tego rozumiem. Ale myślę, że zaraz to ogarnę.
It's just a matter of perspective.
No, zgadza się.
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil. The war isn't just natural selection played out on a grand scale.
Hmm. Ciekawe poglądy.
Is that the world we live in is a giant tinderbox. All it takes is someone to light the match.
F S O. Hmm. Kolejne elitarne oddziały jakiegoś tam kraju. Niespecjalnie zajarzyłem. Chyba amerykańskie albo brytyjskie. Hmm. Turbulencje. Oj, to już wiem. A, rosyjski agent. Okej. Okay. <clears throat> Mhm. Ta misja też była w koopie, jako pierwsza w dodatku. Trzeba było tego. O, córka prezydenta. Domyślam się. <laughs> Jak się nazywacie? Wores coś tam, o Boże. Straszne są te nazwiska niektóre. Okej. <clears throat> Okay. Pamiętam... E, Żukow, okej. Wasili. E, prezydencie, no dobra, dobra. A jakim jestem? Aha, jestem tylko ochroniarzem, dobra. No nie tylko, bo członkiem elitarnych jakichś tam oddziałów.
Two choices. Peace or war.
Mhm.
For the sake of our children, we must seek peace with the president. Now is not the time for these eyes. We destroy our enemies so we may We cannot end the diseases.
O. Aha. Okej, porywacze. E, właśnie przejęli kontrolę nad sterami samolotu. I musimy chyba chronić prezydenta. Nie, to jest świetne. W... Okej, no dajemy gościu. Wow! Nie, to naprawdę. E, w kooperacji, pamię pamiętacie, mieliśmy e, tego prezydenta właśnie uwięzić. A tutaj mamy go bronić. Czyli naprawdę wcielamy się. Wow! Nie, no tutaj widzicie, co tu się dzieje w ogóle. Nie, trzeba mieć naprawdę błędnik, żeby tutaj się ogarnąć co i jak. <laughs> Kurde, ja bym chciał tu jakąś broń. Bo z tym pistoletem to sobie mogę, wiesz, wiecie. Dobra, łykam to. Przeładowujemy. No, troszkę mało amunicji, to też łykniemy. Tą broń też kojarzę. Już nią troszkę pograłem w, w kooperacji. Dawaj z gaśnicy, do tego właśnie ona służy. No gościu, daj tą gaśnicę, ja ci to pokażę, jak to się robi. Gościu, no za... Aha, dobra. Rozumiem. Już chciałem... Lupkurc by tam raz przypieprzył tym, tą gaśnicą i już by było po robocie. Nie no, fantastyczne są te turbulencje. Dobra, i po girkach. <laughs> Pięknie.
Holy shit. Kurde, do, dobra jest ta misja. Chociaż bardzo klaustrofobicznie tutaj. Nie ma się specjalnie gdzie schować. Chociaż ten samolot jest podzielony na takie segmenty jakby. Na klasy można powiedzieć. O, to jest luk bagażowy, o ile się nie mylę. I można się schować za tymi ściankami, które je dzielą te poszczególne segmenty. O, jest ta prezydentowa. Okej. Skąd przyjdą? Tutaj, dobra. E, to ja idę lewą. Wow! Jacyś rozgniewani pasażer pasażerowie. No tak, nie mam się gdzie schować za bardzo. Wow! O kurde. Wiecie, nie wiem, gdyby mi się... Gdyby mi się samolot rozpołowił, gdybym w nim siedział, to raczej ostatnią rzeczą, o którą bym, o której bym myślał, to strzelanie do wroga. <laughs> Ale nie, naprawdę świetnie zrobione. No i przydupczyło mi coś. <clears throat> Jakiś silnik w łeb. Ale przeżyłem, na pewno. <clears throat> Albo nie. O, chyba żyję. W ogóle jak się nazywa ta postać? Na razie mieliśmy... E, nie pamiętam. Ten drugi był Yuri, a tego pierwszego też za bardzo nie kojarzę. E, agent Charkow. O ile dobrze przeczytałem. Idź za dowódcą. Dobra, no lecę. Znaczy, idę to może troszkę za dużo powiedziane. Człapię się bardziej. <laughs> Okej, kuśtykamy. <clears throat> Leo... Czekaj, nie ruszę się. Leonid. Dobra, Leonid, prowadź. Ale weź się nie wypieprz. Mhm.